Wyobraź sobie miasto przyszłości, lśniące wieżowce sięgające nieba, transport poruszający się bez wysiłku, bez hałasu i zanieczyszczeń. Ludzie żyjący komfortowo, połączeni ze wszystkim, czego potrzebują. To obietnica inteligentnego miasta w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Od wieków miasta są centrami innowacji i postępu. Przyciągają marzycieli i ludzi czynu, poszerzają granice tego, co możliwe. Dziś stoimy u progu nowej rewolucji urbanistycznej. Technologia zmieni nasze miasta w sposób, który możemy sobie tylko wyobrazić. Ta transformacja będzie napędzana przez sztuczną inteligencję i internet rzeczy. A I da maszynom zdolność myślenia i uczenia się jak ludzie. I O T połączy wszystko w jedną wielką sieć danych i inteligencji. Inteligentne miasta roku dwa tysiące pięćdziesiątym będą czymś więcej niż tylko betonową dżunglą. Będą żywymi organizmami, stale ewoluującymi i dostosowującymi się do potrzeb swoich mieszkańców. To przyszłość, którą powinniśmy z entuzjazmem budować.
Inteligentne miasta to takie, które wykorzystują technologię, aby poprawić jakość życia mieszkańców. Chodzi o to, aby miasta były bardziej wydajne, zrównoważone i przyjazne dla mieszkańców. Pomyśl o mieście, które przewiduje Twoje potrzeby i rozwiązuje problemy, zanim jeszcze powstaną. Sercem inteligentnego miasta są A I i I O T. Technologie te współpracują ze sobą, aby gromadzić i analizować dane ze wszystkich aspektów życia miejskiego. Informacje te są następnie wykorzystywane do optymalizacji usług miejskich, od przepływu ruchu po gospodarkę odpadami.
Kolejnym kluczowym aspektem miast przyszłości jest transport. Wyobraź sobie, że wsiadasz do kapsuły Hyperloop i podróżujesz z niewiarygodną prędkością między miastami. Wyobraź sobie latające samochody szybujące nad korkami, oferujące nowy wymiar mobilności. To tylko kilka przykładów na to, jak technologia zmieni nasze miejskie krajobrazy. Możliwości są naprawdę nieograniczone.
Sztuczna inteligencja to mózg inteligentnego miasta. Potrafi przetwarzać ogromne ilości danych i podejmować decyzje, które poprawiają nasze życie. Wyobraź sobie A I regulującą ruch w czasie rzeczywistym, eliminującą korki i skracającą czas podróży. A I może również optymalizować zużycie energii w budynkach, zmniejszając ilość odpadów i nasz ślad węglowy. Może monitorować infrastrukturę pod kątem oznak zużycia, zapobiegając kosztownym naprawom i wypadkom.
W służbie zdrowia A I może analizować dokumentację medyczną w celu wczesnego identyfikowania ognisk chorób. Może personalizować plany leczenia, a nawet pomagać w operacjach chirurgicznych. Zastosowania A I są nieskończone. W miarę jak będziemy odpowiedzialnie rozwijać tę technologię, stanie się ona niezbędnym narzędziem do tworzenia inteligentniejszych i bardziej wydajnych miast.
Internet Rzeczy to system nerwowy inteligentnego miasta. Łączy on wszystko, od sygnalizacji świetlnej po kosze na śmieci, z internetem, umożliwiając im komunikację i wymianę danych. Wyobraź sobie miasto, w którym czujniki monitorują jakość powietrza i ostrzegają mieszkańców o poziomach zanieczyszczenia. Inteligentne kosze na śmieci mogą sygnalizować, kiedy są pełne, optymalizując trasy odbioru odpadów. Połączone samochody mogą komunikować się ze sobą i infrastrukturą drogową, zapobiegając wypadkom i usprawniając przepływ ruchu. Inteligentne latarnie uliczne mogą dostosowywać swoją jasność do warunków panujących w czasie rzeczywistym, oszczędzając energię i zmniejszając zanieczyszczenie światłem. I O T polega na tworzeniu jednolitego i połączonego środowiska miejskiego, w którym technologia działa w sposób niewidoczny, aby poprawić nasze codzienne życie.
Wyobraź sobie podróżowanie między miastami z prędkością przekraczającą tysiąc sto kilometrów na godzinę. To obietnica technologii Hyperloop, systemu zamkniętych rur, który transportuje kapsuły z wykorzystaniem lewitacji magnetycznej.
Hyperloop może zrewolucjonizować podróże międzymiastowe, umożliwiając mieszkanie w jednym mieście i pracę w drugim z łatwością. Drastycznie skróciłby czas podróży, sprawiając, że długie dojazdy do pracy przejdą do historii.
Ta technologia to nie science fiction. Firmy na całym świecie już opracowują i testują systemy Hyperloop. W nadchodzących dziesięcioleciach Hyperloop ma potencjał, aby zmienić nasz sposób życia i pracy. Latające samochody, niegdyś element science fiction, stają się rzeczywistością. Kilka firm opracowuje elektryczne statki powietrzne pionowego startu i lądowania, czyli eVTOL, które mogą zrewolucjonizować mobilność miejską.
Wyobraź sobie, że omijasz korki, po prostu wzbijając się w przestworza. Latające samochody mogłyby zaoferować szybszy i bardziej wydajny sposób poruszania się po zatłoczonych miastach. Mogłyby również świadczyć usługi powietrznych taksówek na żądanie, łącząc ludzi z węzłami komunikacyjnymi i odległymi obszarami.
Chociaż wciąż istnieją wyzwania do pokonania, takie jak przepisy bezpieczeństwa i zarządzanie ruchem lotniczym, latające samochody mają potencjał, aby zmienić transport miejski w nadchodzących dziesięcioleciach.
Tworzenie inteligentnych miast będzie wymagało wspólnego wysiłku. Rządy, przedsiębiorstwa i obywatele muszą współpracować w celu opracowywania i wdrażania tych przełomowych technologii.
Musimy inwestować w badania i rozwój. Musimy tworzyć politykę, która sprzyja innowacjom i chroni prawa obywateli. Musimy również edukować społeczeństwo na temat korzyści i wyzwań związanych z inteligentnymi miastami.
Budowanie inteligentnych miast to nie tylko technologia. Chodzi o tworzenie środowisk miejskich, które są zrównoważone, sprawiedliwe i poprawiają jakość życia wszystkich mieszkańców.
Rozdział ósmy. Chroniąc nasze dane, chronimy siebie. W miarę jak miasta stają się coraz bardziej inteligentne i połączone, bezpieczeństwo danych i prywatność stają się sprawą najwyższej wagi. Inteligentne miasta będą generować ogromne ilości danych na temat naszych ruchów, nawyków i zachowań. Konieczne jest, abyśmy dysponowali silnymi przepisami o ochronie danych, aby zapobiec niewłaściwemu wykorzystaniu tych informacji. Musimy zapewnić obywatelom kontrolę nad ich własnymi danymi i zagwarantować, że będą one wykorzystywane w sposób odpowiedzialny i etyczny. Ochrona prywatności to nie tylko zapobieganie wyciekom danych. Chodzi o zachowanie naszych podstawowych praw w coraz bardziej cyfrowym świecie.
Rozdział dziewiąty. Inwestycje w jutro. Budowa inteligentnych miast będzie wymagała znacznych inwestycji w infrastrukturę, technologię i edukację. Rządy i prywatne przedsiębiorstwa muszą współpracować w celu zabezpieczenia środków finansowych niezbędnych do realizacji tych ambitnych projektów. Musimy postrzegać te inwestycje nie jako wydatki, ale jako zaliczki na lepszą przyszłość. Inteligentne miasta mają potencjał, aby tworzyć miejsca pracy, pobudzać gospodarkę i poprawiać jakość życia milionów ludzi. Inwestowanie w inteligentne miasta to inwestowanie w bardziej zrównoważoną, efektywną i sprawiedliwą przyszłość dla wszystkich. Rozdział dziesiąty. Edukacja. Klucz do przyszłości. W miarę jak technologia zmienia nasze miasta, musimy wyposażyć obywateli w umiejętności niezbędne do rozwoju w tym nowym środowisku. Musimy inwestować w programy edukacyjne i szkoleniowe, które koncentrują się na dziedzinach S T E M, umiejętnościach cyfrowych i krytycznym myśleniu. Edukacja to nie tylko zdobywanie umiejętności technicznych. Chodzi o wzmocnienie pozycji obywateli, aby mogli uczestniczyć w podejmowaniu decyzji, które będą kształtować ich społeczności. Chodzi o zapewnienie wszystkim równych szans korzystania z postępu ery cyfrowej.
Rozdział jedenasty. Wizja lepszej przyszłości. Inteligentne miasta roku dwa tysiące pięćdziesiątego niosą ze sobą ogromną nadzieję. Wyobraź sobie miasta, które nie są już nękane przez korki, zanieczyszczenie i przestępczość. Wyobraź sobie miasta, które są prawdziwie zrównoważone, zasilane energią odnawialną i zaprojektowane tak, aby oszczędzać zasoby. Wyobraź sobie miasta, które są bardziej sprawiedliwe, w których każdy ma dostęp do możliwości i wysokiej jakości życia. To jest właśnie wizja przyszłości, o którą powinniśmy zabiegać. Technologia jest potężnym narzędziem, które można wykorzystać do budowania lepszego świata. Poprzez innowacje, współpracę i zaangażowanie w dobro wspólne możemy tworzyć inteligentne miasta, które przyniosą korzyści wszystkim obywatelom. Przyszłość leży w naszych rękach.